Witamy Państwa bardzo serdecznie w nowym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. I dziś porozmawiamy sobie o takich jesiennych polecajkach.
Tak jest, książki idealne na jesień. To co, zaczynaj, co tam masz?
To zaczynamy, jeżeli mowa o książkach idealnych na jesień. Przyznam się Państwu, że mam bardzo dużo takich nowości i dziś bardzo dużo dla dzieci propozycji na jesień. Ale tak się złożyło. Jednak pierwsza propozycja ode mnie jest dla dorosłych. Anna Haber, Zaproś mnie na pumpkin latte i powiem Państwu, że ta książka jest już w tym momencie zarezerwowana tutaj przez koleżankę <laughs> obok, bo obie stwierdziłyśmy, że pięknie wygląda i ma ciekawy, ciekawy opis.
I że jesteśmy ciekawe, co to za pozycja.
Tak, co tutaj będzie w ogóle się działo? Otoczka, w sumie można się domyśleć, kawiarniana?
A to nie jest w ogóle książka dla młodzieży?
Wiesz co, powiem Ci, że chyba taka bardziej dla dorosłych, chociaż po tym opisie trudno się tak odnieść, czy do młodzieży też by się nadawała, bo nie czytałam, dopiero teraz ją opracowałam. Ona jeszcze tak na dobrą sprawę potrzebuje, jeszcze jest nieowinięta, jeszcze paru rzeczy jej potrzeba.
Nieowinięta, tak.
Ale mamy tutaj całą otoczkę kawiarnianą i latę i tutaj są duże, duże korporacje. Mamy kobietę, Paulę, która angażuje się w pracę i bardzo, bardzo jej na tej pracy zależy. W pracy, powiedzmy, poznaje tutaj też mężczyznę, który pracuje właśnie w takiej kawiarence, no i później ich losy się tam razem łączą i w sumie też jestem trochę ciekawa, ale myślę, że ona jest idealna na jesień, a zwłaszcza na taką pogodę deszczową będzie się nadawała. Nowość także polecamy.
Ja zaczynam Johnem Grishamem. Tutaj mam akurat powieść Dzień Rozrachunku, ale właściwie wszystkie książki Grishama są książkami idealnymi na jesień, bo to są takie typowe thrillery sądowe, od których się nie można oderwać. Nie wiem, widziałaś kiedyś jakąś ekranizację Grishama? Bo bardzo dużo tego jest.
A tytuł?
Z Tomem Cruise'em była Firma, z Julią Roberts Raport Pelikana i z Denzelem Washingtonem, Susan Sarandon Klient.
Mhm. Mhm. Też to oglądałam wszystkie.
To są wszystko właśnie Johnny Grishamy Naprawdę takie Czas zabijania z Sandrą Bullock i Morganem Freemanem chyba.
Mhm. Mhm. A to też. Mhm.
Z Morganem Freemanem albo z Samuelem L. Jacksonem. Z którymś z tych panów. No, w każdym razie naprawdę książki idealne na jesień, pod kocyk, herbatka i...
I książka.
Tak, i kończymy o 5 nad ranem, a o 6 trzeba się zacząć zbierać do pracy.
I iść do pracy.
<laughs> Także gorąco, gorąco polecamy.
Polecamy.
Naprawdę wciągające, fajne, fajne thrillery.
Kolejna pozycja ode mnie też dla dorosłych. Tutaj mam taką serię Wyjątkowe kobiety, Michelle Marley. Tutaj
Oj, Grisham się przewrócił.
akurat Madame Piaf i pieśń o miłości, czyli trochę, wiadomo, światowej sławy artystka, piosenkarka i mamy tę historię jej miłości, także w ogóle burzliwej relacji. W tej w ogóle serii są też inne kobiety wyjątkowe właśnie, Frida Kahlo czy Maria Callas, także myślę, że dla miłośniczek takich romansów i takich burzliwych losów to też będzie dobra propozycja na jesień, a już jeżeli ktoś lubi Edith Piaf i chciałby coś poczytać takiego, to jak najbardziej.
Ja mam teraz taką pozycję popularno-naukową o hultajach, wiedźmach i wszetecznicach.
O! <laughs>
Jeżeli czytać o czarownicach i o rzeczach związanych z Halloween, no to kiedy jak nie teraz.
Pozycja też znana. Mhm.
Przy okazji można sobie poczytać, podowiadywać się, jak to w drzewie i w religii słowiańskiej wyglądało.
Cała seria jest w ogóle tych książek, także
Mamy tych książek znacznie więcej, tak, bo jest i o czarownicach, jest i o demonach słowiańskich, jest i o diable. Ja akurat chwyciłam z półki tę, ale mamy ich kilka, także jeżeli się Państwo zainteresują, to można też następne tomy.
tak, polecamy.
Bogdan Baranowski naprawdę pisze takim przystępnym językiem. Nie są to takie ciężko naukowe pozycje, także jeżeli ktoś się interesuje, to jak najbardziej zachęcamy, bardzo, bardzo fajne książki.
To jeżeli jesteśmy w klimatach takich jesienno-strzygowych, że tak się wyrażę, to tutaj mamy dla Państwa propozycję, a to jest praktycznie propozycja dla trochę młodszych czytelników. Nowość od Macieja Rożenia, Jaga i dom na orlich nogach. Mamy tutaj historię dziewczynki. W ogóle powiem Państwu, że bardzo mnie ta książka zaciekawiła.
I nie wiem, czy jej nie przeczytam, albo czy kiedyś może jej tutaj nie porozmawiamy, bo ona naprawdę ma świetny opis.
Mogłybyśmy w ogóle ją przeczytać. Mhm.
Jaga Kurza Stópka, Jaga Kurza Stópka, zapamiętam. I mamy tutaj jej historię, mamy środowisko Zaklętych Kotlin, tak, w Krakowie.
Jak to się w ogóle w Krakowie dzieje?
Trwa targowisko nocy letniej i mamy festyn, gdzie są wiedźmy, strzygi, inne magiczne stwory i mamy tutaj w ogóle taką historię, no myślę, że dosyć no taką niespotykaną chyba, bo to tak historie takie strzygi i demony i żeby tak to się chyba tak u nas nie spotyka w takiej mniej.
No mniej. Mhm.
Także myślimy, że to jest ciekawa nowość, którą kiedyś omówimy dla młodzieży właśnie.
Z całą pewnością. Ja z kolei teraz troszkę z grubszej rury. Margaret Atwood, ta autorka od opowieści podręcznej.
Mhm.
Tutaj w powieści historycznej Grace i Grace o kobiecie, która jest oskarżona o zabójstwo i rzekomo to zabójstwo popełniła, czeka w celi na proces. Ale wynika, że no wtedy tego jeszcze nie wiedziano, bo przecież badania nad ludzką psychiką to jest dopiero początek XX wieku, a tutaj są czasy wcześniejsze, że Grace ma rozdwojenie jaźni, stąd właśnie tytuł Grace i Grace, bo jest ta Grace, która jest spokojną, miłą, sympatyczną, młodą kobietą i która nic nie wie o tym, że kiedykolwiek kogokolwiek zamordowała, a po prostu
Mhm. Coś jak Pan Jekyll i Mr. Hyde, tylko w kobiecej wersji.
a pozbyła się z zimną krwią dwóch osób. No i jest ta Grace morderczyni, która niekiedy się tam ujawnia. No i teraz kwestia tego, rozmawia z nią młody mężczyzna, chyba pastor. Kwestia tego, czy Grace udaje, czy Grace naprawdę jest i Grace, i Grace.
Czy rzeczywiście?
Także bardzo ciekawa książka, bardzo dobry, bardzo dobry serial na jej podstawie. Naprawdę, naprawdę godna polecenia. Na jesienne wieczory jak najbardziej, ale no tutaj klimat trochę mroczniejszy, trochę bardziej przyciężkawy, bo wchodzi w grę i znęcanie się nad kobietami i dosyć zresztą nieciekawe dla kobiet czasy. Także no, nie jest to książka z kategorii lekka i przyjemna, ale z całą pewnością godna polecenia.
Teraz ode mnie propozycje dla dzieci. Mamy tutaj jedne z takich nowszych książek.
O świnka! My też to mamy, tak.
Tak, w ogóle Lulu Świnka na medal i Martyna, Bądź jak Martyna. To są w ogóle, jest taki cykl książeczek, które są oparte o rzeczywiście takich wydarzeniach. Tutaj powiedzmy o tej śwince. Świnka Lulu w 1998 roku stała się sławna, ponieważ pomogła uratować swoją panią. I tutaj mamy Martynę Wojciechowską, którą wszyscy znają i tu jest tak jakby taka Amazonka nasza, Wonder Woman, <laughs> historia, jak być sławną podróżniczką. W ogóle ja uwielbiam tę serię, bo tak na początek takiego czytania, nawet samodzielnego, są świetne.
To są świetne te książeczki.
One w ogóle z tyłu mają pytania. One są najróżniejsze, nawet niekoniecznie z takiego już, bo ta akurat ma później tu słowniczek i takie różne wyrazy, których dzieci mogą nie znać. Tutaj to jest w ogóle wszystko wyjaśnione, chociażby co to jest asekuracja, baza polarników. Także to już jest taki cykl ostatni, poziom C, dla takich bardziej już wprawionych czytelników, ale są właśnie też takie z poziomu A, jak na przykład o Śwince Lulu, gdzie mogą dzieci spokojnie zacząć i to zawsze tutaj polecamy, bo one są idealne na takie.
Tak, świetne są.
I obrazki też mają, o, świetne, piękne.
Cudowne. To teraz ja.
Tak.
Ja mam Liane Moriarty, tę panią od...
Mhm.
Tutaj mam akurat sekret mojego męża, ale to jest pani, która zasłynęła przede wszystkim wielkimi kłamstewkami. Serial z Nicole Kidman i Reese Witherspoon. HBO zrobiło bardzo dobry. I książki to są właśnie też takie...
Ale ostatnio też właśnie często ukazują się, nie?
Bardzo, tak,
Też mam w głowie jeden tytuł, ale tak...
jest ich sporo tych książek, także jeżeli komuś autorka podpasuje, to jak najbardziej też można więcej. Ale to są takie typowe, to się nazywa teraz ładnie domestic thriller, tak?
Mhm.
Czyli piękny domek, piękny płotek, piękny ogródek, a w środku...
Piękny robak.
Tak, właśnie. To są książki tego typu. Osobiście nie czytałam, ale podotknęłam kiedyś mojej mamie i powiedziała, że no nie mogła się oderwać i...
Też nie. O, jak już twoja mama nie mogła, twoja mama coś pochwaliła, tak książkę jakąś, to... Bo ona zazwyczaj jak przychodzi, to jest strasznie sfrustrowana.
Tak, tak. No po kimś muszę to mieć.
Mhm.
<laughs> Także mojej mamie się podobało. Poleca z mówiła, że no to są takie typowe czytadła, no nie ma się po tych książkach za bardzo spodziewać, tak?
Czego? Ale takie są potrzebne.
Ale to są właśnie takie książki na jesień. Chcę sobie odpocząć, chcę się wciągnąć, chcę, żeby się działo szybko, działo tajemniczo.
Mhm.
To są właśnie tego typu dobre książki.
A ja teraz polecam książkę, którą już wcześniej się zachwycałam i Jagoda wie. Rymowanka do fartuszka. Dla dzieci, ale i dorosłym sprawiają naprawdę wielką frajdę, bo tutaj mamy zbiór wszystkich.
Znam, wpadła gruszka do fartuszka.
Tak, także to jest naprawdę...
A sroczka też jest?
Też jest o sroczce. Stary niedźwiedź mocno śpi, jedzie pociąg z daleka, wędrowali szewcy, także naprawdę fantastyczne. Ja się bardzo, bardzo się ubawiłam, także dla dzieci polecam.
Ja mam tę najmniej sławną książkę sławnej pisarki.
Mhm. Aha.
Trafny wybór. No, jest to książka, którą Rowling zaczęła swoją karierę po Harrym Potterze. Jest to książka, której nikt się właściwie po niej nie spodziewał. Bo to jest książka o takim miasteczku w Anglii, gdzie umiera na atak serca jeden z radnych miejskich, no i ktoś go musi zastąpić.
Mhm.
No i wiadomo, jak zwalnia się stołek i jest wakat, to wszyscy się o ten wakat biją. No i zaczyna wychodzić mało miasteczkowy syf, nazwijmy rzeczy po imieniu, tak? Kto z kim, jakie ma zatargi, kto co tak naprawdę trzyma w swoich czterech ścianach i z czym się nie ujawnia.
Mhm.
I jest to książka kompletnie inna od Harry'ego. Właściwie jest to książka kompletnie inna od wszystkiego, co Rowling napisała wcześniej i co napisała później, ale jest to książka naprawdę bardzo dobra. Zahaczająca o właściwie nawet dół społeczny, bo niektóre z bohaterek Trafnego Wyboru no, jest pracownika opieki społecznej, no i są jej podopieczni, którzy są na przykład narkomanami, więc nie czuć po tej książce, że na przykład Rowling nie wie, o czym pisze, tak? Więc bardzo dobrze się do tej książki przygotowała, bardzo dobrze tutaj przeprowadziła akcję.
Mhm.
No i bym powiedziała, że nie czyta się tego łatwo, ale no jak dobrniesz do końca, to jest taki efekt wow.
Mhm. Mhm.
Także mocna książka na jesień.
Tak. Ode mnie kolejna propozycja dla dzieci. Książka, która też bardzo mi się spodobała.
Jadzia Pętelka.
Jadzia Pętelka, tutaj akurat idzie na piknik i ta książka mnie ujęła tym, że promuje zdrowy tryb odżywiania. W tej książce naprawdę
Mhm.
Pokazuje na przykład, nie wiem, czym jest humus, że warto jeść warzywa, owoce, nawet czym jest ser pleśniowy i w ogóle bardzo, bardzo mi się to spodobało, bo nie jest to takie popularne w książkach, a tym bardziej dla dzieci. No i pomińmy już to, że jest naprawdę bardzo ładnie wydana i te wszystkie smakołyki zdrowe tutaj to wszystko w tej książce jest. Także bardzo mi się to podobało, że promuje się wśród dzieci właśnie zdrowe odżywianie i że nie tylko słodycze i węglowodany takie proste są. Także polecam również.
Ja w gimnazjum, jak mówili do mnie Jadzia, to dostawałam po prostu szewskiej pasji.
A ja jestem Jadzia. <laughs> Na drugie.
I jak poszłam do liceum, to na pierwszej lekcji, na której wychowawczyni kazała nam się przedstawić, to wstałam. Powiedziałam, że mam na imię Jagoda i tak należy się do mnie zwracać. Jeżeli ktoś powie do mnie Jadzia, to go skrzywdzę. Zadziałało.
Mhm. Ja jestem Jadzia na drugie, także jak ktoś do mnie mówi Jadzia, to po prostu wiem, że to jest też do mnie. Co tam masz grubaśnego?
Ja mam książkę ciekawą. Krótka historia o miłości. Książka o filmach.
Mhm. Mhm.
Karolina Korwin-Piotrowska. Mam do pani stosunek ambiwalentny, bo nie lubię ludzi, którzy obrażają innych ludzi,
No. Właśnie. Właśnie ja też tak patrzyłam już tam, co ty masz i tak.
także no, ani pani Korwin-Piotrowska, ani pani Gessler na przykład nie są bliskie mojemu sercu. Niemniej nie można odmówić pani Korwin-Piotrowskiej, że na filmach się zna, bo kiedyś dawno, dawno, jak jeszcze w telewizji zdarzały się dobre programy, to był taki program W kinie i na kanapie, gdzie część o książkach prowadziła Dorota Wellman, a część o kinie prowadziła Karolina Korwin-Piotrowska. I robiła to rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze i bardzo zajmująco, no ale potem program niestety zdjęli. No ale wydała książkę o książkach, o filmach, które jej zdaniem należy znać i które jej zdaniem warto obejrzeć. I uznaję, że książka jest całkiem ciekawa, co prawda czasami leci zupełnie jak ty, mogłybyście sobie podać rękę, bo leci takimi spoilerami, że jeżeli ktoś filmu nie oglądał, to po lekturze o danym filmie już tego robić nie musi.
Mhm. Mhm. Nie musi. <laughs>
Ale jest rzeczywiście bardzo dobrze napisana, ma sporo ciekawostek.
I mamy tak, na przykład film Nad Złotym Stawem, mamy Amelię, mamy Gwiazd naszych wina, co jeszcze? Lewiatan, Lecą żurawie, także całkiem kabaret, całkiem spory Igrzyska Śmierci, spory przekrój różnych filmów. Jeżeli ktoś kinem się interesuje, od takiej strony, że nie tylko usiąść przed telewizorem, ale i pooglądać, ale też dowiedzieć się różnych rzeczy, to myślę jak najbardziej można, bo książka jest ciekawa.
U mnie kolejna książka, którą polecam dla dzieci, czyli też nowość, Kocie opowiastki, czyli prosto i zwięźle coś dla miłośników kotów, tak.
Kiciusiu!
Tu mamy akurat historię Batmana, uroczego kociaka i tutaj mamy jego przyjaciół. W ogóle tutaj są też takie opisane zwyczaje kotów, co lubią, czego nie. I to myślę, że też jest świetna pozycja dla dzieci, które lubią koty i do poduszki przed snem. Bo mamy właśnie takie fajne, troszeczkę dłuższe, to jeszcze i takie 5-10 minut przed spaniem, jeżeli rodzice czegoś poszukują, to kocie opowiastki i to jest w ogóle cała seria jeszcze tych książeczek, także polecamy miłośnikom kotów.
Tak.
Ostatnio było coś dla dorosłych o kotach, a teraz coś dla dzieci.
Tak?
Nelly o tym kocie, o tej przyjaźni tego mężczyzny, ten reportaż.
A tak.
Także teraz mamy coś dla dzieci.
Było. Pozwalam Ci jeszcze jedną, bo mnie została ostatnia, więc...
Mhm. Dobrze, to ja teraz z książką, <laughs> do której zastanawiam się, jak zacząć. Bardzo mnie zafascynowała. Leah Lewis, Moja droga Amy Blue. I chyba to jest książka, którą ja przeczytam w ten weekend. Mamy tutaj historię dziewczyny, która w wieku 16 lat, Amy Blue, stojąc na szkolnym boisku, wysłała list balonem. List do swojego przyjaciela, można tak powiedzieć, który jakimś trafem razem ze swoim adresem, ze swoimi danymi. I ten przyjaciel na ten list odpowiedział, ponieważ były tam jej dane i adres mailowy. I jest tutaj historia przyjaźni pomiędzy właśnie Amy Blue i Lukasem. Z tym, że Amy Lukasa darzy niekoniecznie miłością przyjacielską. I cała historia zaczyna się w momencie, kiedy Spotyka się ze swoim przyjacielem w restauracji i już ma w ogóle cały taki plan swój w głowie, że on po prostu w końcu ją dostrzeże jako kobietę, a nie jako przyjaciółkę i że po prostu wypowie te magiczne słowa, czy będziesz ze mną. A tu jednak los jest troszeczkę taki przewrotny i Lukas jej się pyta, czy zostanie jego świadkową.
Przychodzi z dziewczyną. Ajejej.
Także mamy historię, kiedy Emil ląduje w łazience i po prostu wszystko, cała kolacja wraca do muszli klozetowej i mamy tutaj taką historię.
Zanosi się łzami.
Bardzo mnie to zaciekawiło, poczytałam dużo opinii w internecie i ta książka ma naprawdę świetną opinię i tu jest w ogóle podobno bardzo, bardzo dużo takich ciężkich sytuacji życiowych i molestowanie i bardzo, bardzo dużo ta książka mówi też o samotności, o odnajdywaniu siebie, także na pewno ją przeczytam i nie wiem, może tutaj nawet bym zaproponowała ją kiedyś, jeżeli będzie jeszcze w innych bibliotekach, bo wydaje mi się, że będzie to świetna propozycja i na jesień jak najbardziej, i dla takich nastolatków starszych bym powiedziała, pewnie by się też nadawała. Także to jest moja propozycja na jutro.
Nie żebyś miała czytać to, co będziemy...
Omawiać, właśnie. To jest prawda. Czyli jeszcze? Czy ty zaczynasz?
Ile masz?
Jejciu, mam 3, ale mogę jeszcze jedną, a te dwie opchnę razem, bo one są wszystkie podobne.
No to jeszcze jedna. To jeszcze jedna, tak. Tak.
Tutaj mam znów nowość. Psy, pieski, psiaki. Skoro było coś dla miłośników kotów, no i to i dla piesków.
To oczywiście psy musiałaś wepchnąć. No już byłam usatysfakcjonowana.
Oczywiście. W ogóle również świetna pozycja do czytania wieczornego. Mamy takie małe rozdzieliki i to jest świetna książka, dlatego że mam tutaj psy, które pomagają ludziom, na przykład pies policyjny, pies ratownik. Kiedyś już taką serię polecałyśmy, ale to było coś mniejszego, a tutaj jest jednak w takim większym wydaniu, o nawet mamy korgi psiak królowej chociażby, tak? A tu mamy w takim większym wydaniu i o tu pies pasterski. Także polecam bardzo też dla miłośników psiaków, dla każdego coś fajnego, a zwłaszcza do poduszki. To pokaż, co tam masz jeszcze.
Dobrze, to ja mam Katrin Hovey, Zaginiona Księga z Salem. To jest książka, która u nas trochę przeszła bez echa zresztą.
Mhm. No właśnie tak.
Ona ma chyba nawet kilkanaście lat.
Zaginiona księga z Salem, nie wiem.
W 2010 w Polsce, 2009 oryginał. Także no już książka 11-letnia.
Mhm.
Ale bardzo tę książkę lubię.
Opowiada właśnie o kobietach. Jeden plan czasowy mówi o Salem, o tych procesach czarownic i o kobiecie, która właśnie została o czarny oskarżona i co przechodziła. A drugi plan czasowy opowiada o jej, powiedzmy tam pra, pra, pra ileś tam wnuczce, która odnajduje jej dziennik i o ten dziennik postanawia oprzeć swoją pracę doktorską i próbuje się dowiedzieć, kim w ogóle ta przodkini była, co dokonała w życiu, jaki los ją spotkał. Bardzo fajna, bardzo wciągająca, bardzo, bardzo dobrze napisana książka. I żałuję, że w zasadzie no jakby zginęła w mroku dziejów, bo nikt nic o niej nie wie, nikt nic o niej nie słyszał, a jest naprawdę bardzo, bardzo fajna tam.
No nie.
Nie tam żadne księgi czarownic, tylko zaginiona księga z Salem. To ja skończyłam.
A teraz ostatnia propozycja ode mnie i bardzo dobrze, że w sumie, że tak się, nie, że tak się złożyło, że mam akurat dwie podobne do siebie książki, które mogę...
Że skończyłam? A jaka słodka mycha.
Tak, w ogóle to są świetne książeczki. Tutaj mam Szarą myszkę i kolory. A tutaj mam Martę Guśniowską i o Fredce, która dała się ponieść wiatrowi. I te obie książki opowiadają o tym, jak warto wierzyć w siebie. Nie bać się życia, nie bać się wychodzić do ludzi, jak tutaj tytułowa Fredka, która nie miała przyjaciół, bała się wychodzić. Jak tytułowy wiatr pomógł Fredce otworzyć się na świat, żebyśmy nie bali się podejmować odważnych decyzji. A tutaj mamy też o szara myszka i kolory. Myszka szukała swojego miejsca na świecie. I trafiała do każdej krainy w innym kolorze i zastanawiała się, który do niej pasuje, do jakiego świata ona przynależy. A warto pamiętać, że my sami w sobie jesteśmy ładni i myszka w końcu też to zrozumiała, że ona pomimo tego, że jest szara i nijaka, to również jest wyjątkowa i sama sobie może zapleść taki kolorowy wianek i wyglądać jeszcze ładniej. Także to są naprawdę świetne pozycje dla dzieci. Byłam nimi zachwycona i one w ogóle świetnie też wyglądają. Ja tu może pokażę trochę. Chociażby tą jedną. O, tu akurat mam takie strony. Może mało. O, chociażby tą. Także polecam bardzo jedną i drugą. Także dla dzieci na jesień idealne. Może i nie tylko dla dzieci.
Także to by było na tyle.
Tak, dobrnęłyśmy do końca naszych polecajek. Mamy nadzieję, że wśród naszych propozycji znaleźli Państwo coś dla siebie. Tymczasem będziemy się żegnać. Mamy nadzieję, że spotkamy się już w następną środę, bo teraz widzimy się cyklicznie co środę. Dbamy o to, żeby w środę każdą jakiś tam materiał się znalazł. Bardzo prosimy o branie udziału w dyskusji, jeżeli chcą Państwo, coś Państwo czytali albo są Państwo czymś zainteresowani, to my bardzo chętnie tutaj wejdziemy w dyskusję. Bardzo się cieszymy, kiedy Państwo do nas piszą, czy lajkują, subskrybują nasz kanał, będzie nam bardzo miło. A tymczasem się pożegnamy.
Tak, dziękujemy. Dziękujemy bardzo i tak jak powiedziała Jagoda, zachęcamy do aktywności i do następnego.
Tak. Do następnej środy. Do widzenia.
Pa! Jagoda nienormalne, wiesz. Weźmy tu.
Moje tiule.
Tiulej, koronki. Idzie kominiarz po drabinie, wszystkie takie nasze z dzieciństwa.
Poczekaj, chyba muszę, bo wydaje mi się, że nasze dziewczyny znowu się wdały w jakąś dyskusję, bo nikt tak długo...
A poczekaj. O.
Ojej, nikt by tak długo do mnie nie pisał.
Aha.
Muszę wyciszyć telefon. Nie, nie nasze dziewczyny. To musiał być nie mój.
No to do mnie to tak?
To twój telefon.
To wziąć, to wyłączyć jakoś?
Wiesz co, wycisz chyba, no bo będzie wszystko słychać na filmie, nie?
Piszą o jakichś benzynach. No.
My tak miały 20 minut filmu, nie?
No plym, plym, plym i stale plym.